Co możemy dzisiaj zrobić dla Ukrainy? Co możemy jutro zrobić dla pokoju? Najpierw się pomódlmy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, wczoraj byłem u moich przyjaciół, którym udało się wyjechać z Charkowa w pierwszym dniu wojny. Były to dwie rodziny. Jedna z nich ma czwórkę dzieci, w tym jedno niepełnosprawne. I Artiom i Wika opowiadali o swojej drodze, która naprawdę przebiegała w sposób cudowny, dzięki pewnie też modlitwie ich i wielu, wielu z nas. I dojechali bezpiecznie do Kielc, gdzie znaleźli zakwaterowanie. Podczas tej rozmowy między innymi też ich wyspowiadałem i mieliśmy okazję porozmawiać też z Charkowem, z ich rodzicami, którzy zostali na poboczu, blisko Charkowa, ale dokładnie na linii frontu i siedzą teraz bez prądu, bez wody. I rozmawiałem też z ich mamą, którą dobrze znam, i powiedziała właśnie, że przedwczoraj udało im się po raz pierwszy wyjść z domu, aby nazbierać śniegu, żeby go roztopić i żeby mieli co pić, dlatego że w kranach nie ma wody. Mówi taki jeden malutki obrazek, po to, żeby wam uświadomić, że za chwilkę te okrążone miasta, Charków, którym ma powyżej 1,5 miliona mieszkańców, Kijów, który ma pewnie już około 5 milionów mieszkańców, nawet jeżeli części z tych ludzi udało się wyjechać, to i tak tam jest miliony ludzi, którzy potrzebują codziennie jeść, którzy potrzebują lekarstw, którzy nie mogą siedzieć cały czas w tych piwnicach, odcięci od świata. I mówię wam to o tym, żeby was zachęcić do postu. Papież Franciszek ogłosił jutrzejszy dzień, Środę Popielcową, dniem postu w intencji pokoju. I ja chcę was wszystkich do tego zachęcić, do czego wzywa nas Matka Boża, do czego nas wzywała w Fatimie, czyli do pokuty, do czego nas wzywa w Medjugorje. Medjugorje jest tym miejscem, w którym mówi się o poście 2 dni w tygodniu, w środę i w piątki, i poście o chlebie i wodzie. Jest to post ścisły. I tym postem my potrafimy, jak Matka Boża mówiła, zatrzymać kataklizmy i wojny. Modlitwą i postem. Dlatego jest on tak ważny, a tak zapomniany. I nawet ci, którzy przyjeżdżają do Medjugorje, często nie podejmują tego orędzia Matki Bożej, tego wezwania Matki Bożej.
I ja was chcę dzisiaj do tego zaprosić, zachęcić i powiedzieć też, z czym się to będzie wiązało. Jest to walka duchowa, więc będzie to walka nie tylko z głodem, ale też walka ze złym duchem. Tak jak Jezus wyszedł na pustynię, pościł 40 dni i toczył walkę ze złym duchem, który cały czas go kusił i zwyciężył. I dał nam w ten sposób też wskazówkę, jak my mamy zwyciężać. I kiedy zaczniecie pościć jutro, to kupcie sobie dobrego chleba, żeby on nie był kwaśny. Jeżeli ktoś ma problem, żeby jeść taki kwaśny chleb, to niech nawet sobie ugotuje samej kaszy. Czegoś takiego, no, białko no, zbożowego, czy ryż na przykład, nie? I niech to je, ale osoby, które mają problem z żołądkiem, niech podejmą jakąś inną formę umartwienia. Na przykład niech w ogóle nie oglądają internetu i telewizji. To też będzie dla wielu wspaniałe, nawet bardziej trudne niż post o chlebie i wodzie. Ale jeżeli zdecydujesz się na post o chlebie i wodzie, to na pewno prawdopodobnie będzie cię boleć głowa. Bo kiedy człowiek zaczyna pościć, to wtedy w żołądku jakby żołądek się oczyszcza i też uwalniają się toksyny, które tam zalegają. Dlatego człowieka boli głowa. I tym nie trzeba się przejmować. To jest, można powiedzieć, że to jest w pewien sposób normalne dla postu. I podczas tego postu, sam z doświadczenia wiem, nie jest najtrudniejsze zwyciężyć swój głód, swoje łaknienie, ale jeszcze trudniejsze jest zwyciężyć swoją pychę. Bo kiedy zaczynasz pościć, to wydaje ci się, że zrobisz coś bardzo wielkiego, że jesteś może czasami lepszy od innych, którzy tego nie czynią. I to jest taka jakby pokusa do wynoszenia się. I to zwyciężyć to jest trudno. Ale to przychodzi dopiero wtedy, kiedy zaczynasz kolejne dni też, kolejne tygodnie też podejmować ten post. Wtedy właśnie ta wyniosłość, ona mija. Wtedy już jest wszystko jedno. I wtedy rzeczywiście składasz Bogu taką czystą ofiarę z tego swojego postu. Ale trzeba zacząć. Trzeba po prostu jutro zacząć. I do tego was z całego serca zachęcam, żeby się też solidaryzować z tymi ludźmi, którzy teraz nie mają co jeść, którzy siedzą w piwnicach i nie mają co jeść i pić, którzy topią śnieg, żeby mógł zaspokoić swoje pragnienia. I jeszcze będę wam opowiadał o tym, jak, co dalej. Dziś przyjmijcie to jedno, to wezwanie do postu. Jest to stara, jeszcze przed Chrystusem stosowana praktyka, dzięki której też Niniwa, wielkie miasto, na 3 dni drogi została uratowana, kiedy Jonasz wszedł do niej i mówił im: nawróćcie się, bo jeżeli się nie nawrócicie, to zginiecie. I Niniwa, dzięki temu, że król Niniwy i wszyscy Niniwici i nawet i zwierzęta zostały właśnie zachęcone do postu i w worze popiele siedzieli i prosili Pana Boga o ratunek i ten ratunek przyszedł. I jest to jedno z niewielu takich miejsc w Piśmie Świętym, kiedy ludzie posłuchali proroka. Proszę was, posłuchajcie i módlmy się o nawrócenie, ale też pokutujmy za nasze grzechy. Na ten jutrzejszy dzień postu z serca wszystkich was błogosławię. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Alleluja.